A witajcie, kochani. Jesteśmy dzisiaj w salonie, jak widzicie, Lexusa. Lexus of Arlington Heights. Lexus of Arlington. To jest na przedmieściach, północnych przedmieściach Chicago. Idziemy zobaczyć, co tu mają. W sumie bardzo duży wybór aut na kilku różnych placach, ale to tylko tak na szybko obejdziemy może, co tu jest. Co to jest za model UX300H Sport. Cena jest 47 400. Albo inaczej UX300H. Tu mamy jakiś model ES300H. No ale ten jest chyba bezcenny, także wam ceny nie podam. A to znowu będzie problem z tymi cenami, psiakość. A tutaj jakiś jest z ceną. Nie wiem, zobaczymy, co to jest. To jest ES300H. To chyba tak, coś takiego jak tamten był. O nie, nie, nie do końca, przepraszam. Cena 50 600 dolarów. No. Tutaj też kolejny ES300H. Tylko inny kolor oczywiście. Cena 53 tysiące.
Nie wiem, czy to są chyba w sumie te same modele tutaj w tej linii. Tu jest też ES300H, cena 51 tysięcy. No, jakimś tam drobnym wyposażeniem się to wszystko różni. I stąd ta cena, różnica cen, przepraszam. A tu mamy model UX300H, 45 tysięcy. Idziemy tam dalej. To są wszystkie te ES300H. To już widzieliście ceny tego. Inne, troszkę inne kolory, minimalnie inne wyposażenie. No tu taki SUV, czyli po polsku SUV, ale cena, o nie, jest chyba cena, przepraszam. 46 100. No ładnie to w środku wykonane. To tak nie widać, bo się odbija wszystko w szybie, przepraszam. Tu chyba kolejny taki sam, tylko w kolorze czerwonym. A zobaczymy, ile ten czerwony kosztuje. 57 tysięcy. Tu jakieś używane z 2023 roku. No ale tam na tych używanych to nigdzie nie ma cen. Tu jest taki w takim kolorze bardzo ciemnofioletowym. To pewnie będzie wyglądał jak czarny, ale to nie jest czarny. To jest chyba ten największy z Lexusów. O nie, obok jeszcze stoi jeszcze większy, zaraz momencik.
Ten kosztuje 63 tysiące i to jest model TX 350. Tu obok mamy LX 600. No i to jest chyba największy SUV Lexusa. Haha, <laughs> no ten już kosztuje troszeczkę. 112 tysięcy.
How are you?
No to już jest kawał auta.
Car.
Bardzo wysokie, nawiasem mówiąc. No, 100 tysięcy to już jest niezła, niezła cena. Tutaj jakiś inny w takim kolorze troszkę jakby srebrzawym, srebrnym, przepraszam. A cena też 70 tysięcy. Zaraz zobaczymy, jaki to model. O. TX 350. No i dalej, żeby przejść tam. To jest też TX 350. 59 tysięcy. TX 500 H. Ten model w takim szarym, no, trochę jak popielaty kolor. 72 tysiące. Tu jeszcze jakieś są takie mniejsze troszkę. A zobaczymy. RX 350. 58, 59, przepraszam, no praktycznie 60, 59 900.
Ten 59 800, a tam 100 dolarów w tą czy w tamtą. Jakaś tam minimalna różnica musi być w wyposażeniu. No i ten czerwony też 59 tysięcy. Szkoda, że nie mają cen na używanych autach. Można by zobaczyć, jak szybko ceny spadają. Tam dalej mają ich od groma używanych, ale nigdzie ceny nie ma. Także jeszcze ten zobaczymy. 70, no praktycznie 71 tysięcy. I to był model chyba ten, o, TX350, przepraszam. Dobra, idę zobaczyć na inny plac z drugiej strony budynku. Czy tam coś jeszcze mają. Ewentualnie może cud się zdarzy i będą mieli ceny na używanych autach, bo mają ich tutaj ogromną ilość. No ale chyba się cud nie zdarzy. Dobrze, zobaczymy się za chwileczkę. No tu jeszcze mamy taki mniejszy troszeczkę ES300H, no, czyli hybryd. Cena 56 tysięcy. A tutaj chyba dokładnie to samo. Ten sam model, <laughs> nawet ten sam kolor. Ten jest 51 tysięcy.
No i dobrze, to byłoby chyba pomału na tyle, bo byłem jeszcze na innym placu, ale tam tylko same używane auta i nigdzie cen nie mają. Tu jest jeszcze taki TX 350 nowy, 64 tysiące. No, także to byłoby chyba na tyle na dzisiaj. I za tydzień prawdopodobnie udamy się do dealera Nissana. Dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia za tydzień. Miłego dnia.
Zapraszam do oglądania mojego kanału.